To jest droga, którą idą tylko nieliczni. Droga mężczyzny. Verus. Ten, kto panuje nad sobą, jest potężniejszy niż ten, kto podbił 1000 miast. Ty wiesz, jak to jest. Kiedy krew w tobie buzuje, kiedy serce bije za szybko, a myśli krążą jak szalejące fale. Złość, strach, zawód. To wszystko naraz, aż masz ochotę wybuchnąć. I wtedy pojawia się wybór. Możesz poddać się temu chaosowi i stać się jego ofiarą. Albo możesz stanąć naprzeciwko burzy i pozostać spokojny. Właśnie tam zaczyna się męskość. Nie w krzyku, nie w rozładowaniu gniewu pięścią, ale w tym, że potrafisz zatrzymać własną siłę, skierować ją we właściwą stronę. Być spokojnym nie oznacza być martwym. Nie oznacza, że niczego nie czujesz. Wręcz przeciwnie. Czujesz wszystko, ale nie pozwalasz, by to tobą rządziło. To ty rządzisz sobą. Wielu myli spokój ze słabością. Myślą, że cisza oznacza brak siły. Ale to nieprawda. Spokój to najwyższa forma panowania nad sobą. To tarcza, której nie przebije prowokacja i miecz, którym przecinasz chaos tego świata. Pomyśl o tym. Ilu ludzi znasz, którzy tracą panowanie nad sobą przy byle problemie? Krzyczą, kłócą się, obrażają? Widziałeś to setki razy. To nie jest moc, to jej brak. To znaczy, że emocje trzymają ich na uwięzi. A ty? Ty możesz wybrać inaczej. Możesz być tym, kto stoi w ciszy, gdy inni wrzeszczą. Możesz być kotwicą, gdy statek życia innych rozbija się o skały. To właśnie jest prawdziwa męskość, panowanie nad sobą, gdy inni panikują. Jak napisano w dawnych księgach, ten, kto panuje nad sobą, jest potężniejszy od zdobywcy miasta. Zastanów się nad tym cytatem. Zdobywca miasta, człowiek, który łamie mury, prowadzi armię, staje na czele zwycięstwa. A jednak ktoś, kto potrafi panować nad własnym sercem, jest większy. Dlaczego? Bo największe pole bitwy znajduje się nie na zewnątrz, ale w tobie. Być może już to przeżyłeś. Może ktoś cię obraził, próbował sprowokować, a ty w środku czułeś, jak wszystko się gotuje. Ale zamiast krzyczeć, milczałeś. Zamiast uderzyć, spojrzałeś spokojnie. I w tej ciszy, w tym braku reakcji byłeś silniejszy niż on, bo gniew jest przewidywalny. Chaos jest przewidywalny. Spokój jest tajemnicą. Spokój daje przewagę. A teraz powiedz sobie szczerze, ile razy straciłeś kontrolę, a potem żałowałeś? Ile razy emocje popchnęły cię do słów i czynów, których potem nie dało się cofnąć? To właśnie jest cena braku spokoju, cena bycia niewolnikiem własnych emocji. Dlatego uczysz się.
Każdy wybuch, każda chwila słabości ma ci przypominać. Musisz być ponad to, bo mężczyzna, który panuje nad sobą, panuje nad światem wokół siebie. Spokój nie przychodzi sam. To walka. Codzienna walka. Rano, kiedy coś idzie nie tak. W pracy, kiedy czujesz presję. W domu, gdy ktoś cię atakuje bez powodu. To są te małe bitwy. I każda wygrana buduje twoją siłę. Nie jesteś robotem. Masz uczucia, masz w sobie ogień. Ale twoja moc polega na tym, że ogień jest w twoim piecu. Grzeje, daje ciepło i siłę. Nie wybucha i nie pali wszystkiego dookoła. Zapamiętaj, to ty masz być panem swojego wnętrza. Bo jeśli nie, stajesz się jego więźniem. A więzień nigdy nie będzie prawdziwie wolny, nigdy nie będzie prawdziwie męski. Twój spokój to twoja twierdza, to twój miecz, to twoja droga.
Nie ten jest silny, kto nigdy nie upada, lecz ten, kto zachowuje spokój, gdy świat wali mu się na głowę.
Wiesz, łatwo mówić o spokoju, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Łatwo mówić o cierpliwości, kiedy dzień jest prosty, a życie układa się jak puzzle. Ale prawdziwy test przychodzi dopiero wtedy, gdy grunt osuwa ci się spod nóg, bo życie zawsze będzie cię testować. W pracy, gdy zawalisz projekt, a wszyscy patrzą ci na ręce. W domu, gdy ktoś bliski powie coś, co wbija się w ciebie jak nóż. Na ulicy, gdy ktoś spróbuje cię sprowokować. To wtedy spokój nie jest teorią, to wtedy spokój jest bronią. Pomyśl, ilu ludzi znasz, którzy załamali się, gdy przyszła pierwsza prawdziwa próba? Uciekli, zaczęli narzekać, stracili zimną krew i wpadli w panikę. A ty? Ty masz wybór. Możesz być jak reszta, albo możesz pokazać, że twój spokój jest prawdziwy, a nie tylko pustym słowem. Spokój w ogniu prób nie oznacza, że nie czujesz strachu. On jest, zawsze. Ale ty nie pozwalasz mu rządzić tobą. Ty stoisz wyprostowany, nawet jeśli wewnątrz drży wszystko. Człowiek, który zachowuje spokój, daje sobie przewagę. Przeciwnik nie wie, co masz w głowie. Chaos świata nie łamie twojego rytmu. Jesteś jak skała pośrodku rzeki. Woda bije, ale nie przesuwa cię ani o krok. Zrozum jedno. Spokój w próbach to nie jest wybór. To konieczność. Bo jeśli się złamiesz, jeśli dasz się ponieść panice, stracisz kontrolę, a wtedy inni zdecydują za ciebie. Prawdziwa męskość to nie reagować impulsem, ale wybierać działanie. To nie uciekać, ale patrzeć próbie prosto w oczy i mówić: nie złamiesz mnie.
I właśnie to jest siła, której większość nie ma, bo większość reaguje. Ty wybierasz. Większość krzyczy, ucieka, rzuca się w chaos. Ty oddychasz i idziesz dalej. Pomyśl, jaką moc daje to w praktyce. Gdy inni panikują, ty myślisz. Gdy inni tracą grunt, ty widzisz rozwiązania. Gdy inni się poddają, ty stoisz. To dlatego mężczyzna, który zachowuje spokój w próbach, budzi respekt, bo nie można go złamać. Można go zranić, można go upokorzyć, można rzucić mu kłody pod nogi, ale nie można sprawić, by stracił siebie. Spokój w próbach to twój znak, że jesteś gotów na więcej, że jesteś gotów nie tylko przetrwać, ale prowadzić. Bo liderem nie zostaje ten, kto najgłośniej krzyczy. Liderem zostaje ten, kto w ciszy podejmuje decyzje, gdy inni tracą głowy. Nie oszukuj się. Próby będą zawsze, jeszcze większe niż te, które znasz teraz. Ale każda kolejna ma cię uczyć, ma cię hartować, bo tylko stal, którą poddano ogniowi, staje się naprawdę mocna. Spokój w ogniu prób nie jest łatwy, ale właśnie dlatego jest męski.
Spokój to nie brak problemów, to zdolność życia w zgodzie z nimi.
Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy jedno. Wiesz już, że spokój nie jest luksusem, nie jest czymś, co dostajesz w nagrodę za dobre życie. Spokój to narzędzie, broń, fundament. Bez niego nie zbudujesz niczego trwałego. Zrozum, męskość nie polega na tym, by być nieustannie twardym, szorstkim czy agresywnym. Męskość to mieć panowanie nad sobą. A największa siła człowieka to spokój, który nosi w środku. Prawdziwy wojownik nie jest tym, kto zawsze atakuje. To ten, kto potrafi wybrać, kiedy nie reagować. To ten, kto nie traci energii na chaos wokół, bo wie, że jego energia jest cenniejsza niż krzyk tłumu. Możesz budować swoje życie w gniewie. Możesz gonić za chwilowymi emocjami, ale zawsze skończysz wypalony. Tylko ten, kto ma spokój, buduje coś, co trwa. Bo spokój nie jest pasywnością. Spokój to aktywne panowanie nad sobą. To spojrzenie w twarz problemom i świadomość, że niezależnie od tego, co się wydarzy, ty nie oddasz swojego wnętrza. Znasz takich ludzi. Może jeden z twoich dziadków, może jakiś mentor, może ktoś, kto przeszedł w życiu piekło. Patrzysz na niego i wiesz, ten człowiek się nie spieszy, nie gubi, nie rzuca w panice. On trwa.
I przez to samą swoją obecnością daje innym poczucie bezpieczeństwa. Pomyśl, ile razy straciłeś spokój. Ile razy zareagowałeś zbyt szybko, zbyt emocjonalnie, zbyt impulsywnie. Jak często później żałowałeś, że nie poczekałeś, nie odczekałeś chwili, nie pozwoliłeś, by emocje opadły. Spokój to twoja największa przewaga. Człowiek, który ma spokój, nie daje sobą manipulować. Nie goni za każdym bodźcem, nie rzuca się w każde starcie. On wybiera swoje bitwy. I właśnie dlatego wygrywa. Seneka, filozof, który wiedział, co to ból i trudne życie, powiedział: nie ten jest silny, kto uderza najmocniej, ale ten, kto potrafi panować nad sobą. Właśnie o to chodzi. Panowanie nad sobą. Bo kiedy masz spokój, masz jasność myśli. Kiedy masz spokój, podejmujesz decyzje, które prowadzą cię do celu. Kiedy masz spokój, inni instynktownie czują twoją moc. Prawdziwa męskość to nie walka o dominację nad innymi. To walka o panowanie nad sobą. I tylko ci, którzy wygrywają tę walkę, mogą stać się prawdziwymi liderami w rodzinie, w pracy, w życiu. Ale zapamiętaj jedno: spokój nie przychodzi sam. On wymaga treningu. Jak mięsień, który wzmacnia się, gdy go ćwiczysz. Każdy moment gniewu, każdy atak paniki, każdy raz, gdy czujesz chaos, to twoja szansa, by trenować spokój. To właśnie te chwile są najcenniejsze. Nie wtedy, gdy życie jest łatwe, ale wtedy, gdy czujesz, że chcesz wybuchnąć. Bo jeśli wtedy zachowasz spokój, jeśli wtedy wytrzymasz, stajesz się kimś innym. Stajesz się mężczyzną, którego nie można złamać. I tu dochodzimy do sedna. Spokój to nie tylko narzędzie. Spokój to twoja droga, to twoja mentalność, to twoja siła życia. Zauważ, że większość świata żyje w ciągłym hałasie. Social media, kłótnie, wiadomości, pogoń. Ludzie nie potrafią wytrzymać minuty ciszy, a ty masz przewagę, bo uczysz się żyć w spokoju. To sprawia, że nie jesteś zależny. To sprawia, że twoje życie nie jest dyktowane przez innych. I właśnie dlatego spokój jest twoją największą wolnością.
Człowiek odnajduje spokój nie wtedy, gdy zmienia świat, lecz gdy panuje nad sobą.
Spokój nie jest darem. Nie spada z nieba jak nagroda. To wybór, który podejmujesz każdego dnia, aż staje się twoją drugą naturą. Mężczyzna, który chce naprawdę panować nad sobą, nie potrzebuje wielkich teorii. Potrzebuje prostych działań, które hartują go w codziennym życiu.
Pierwszym krokiem jest oddech. To kotwica, która trzyma cię w teraźniejszości, kiedy wszystko wokół próbuje cię porwać w chaos. Kiedy gniew zaciska gardło, kiedy czujesz, że zaraz wybuchniesz, zatrzymaj się i weź 3 głębokie oddechy. To nie jest słabość, to pierwszy akt kontroli. Jak mówili starzy mistrzowie Zen, ten, kto panuje nad oddechem, panuje nad sobą. Drugim krokiem jest czas reakcji. Nie musisz odpowiadać natychmiast. Cisza jest twoją bronią. Świat przyzwyczaił się do ludzi, którzy reagują impulsem. Ty masz być inny. Kiedy inni krzyczą, ty możesz milczeć. A wtedy 90% spraw rozwiązuje się samo, bez twojej ingerencji. Spokój zaczyna się tam, gdzie kończy się ślepa reakcja. Trzecia zasada. Wybieraj swoje bitwy. Nie wszystko jest warte twojej siły. Mężczyzna, który walczy o każdy drobiazg, nigdy nie zazna spokoju. Prawdziwa moc to umieć powiedzieć, to nie jest warte mojego czasu. Energia, którą oszczędzisz, pozwoli ci wygrać wtedy, gdy stawka naprawdę będzie wysoka. Spokój nie istnieje bez samotności. Dlatego codziennie znajdź choć kilka minut w ciszy. Bez telefonu, bez muzyki, bez rozmów. Tylko ty i twój oddech. To twój trening, bo jeśli nie nauczysz się być sam, nigdy nie będziesz spokojny przy innych. Nie zapominaj o ciele. Silne ciało daje spokojny umysł. Gniew i napięcie są ciężarem, który można wypocić. Po wysiłku emocje opadają, a w głowie zostaje klarowność. To dlatego wojownicy od wieków łączyli walkę z medytacją. Ciało i umysł to jedno. Najważniejsze jednak to odróżnić, co możesz kontrolować, a czego nie. Twoje decyzje, twoje czyny, twoje słowa to jest w twojej mocy. Ale jest cały ocean spraw, na które nie masz wpływu. Marnując na nie siły, oddajesz spokój dobrowolnie. Mądrość polega na tym, by odciąć to, co leży poza twoją władzą. Spokój nie jest przypadkiem. To dyscyplina. To wybór, który powtarzasz codziennie, aż w końcu staje się tobą. Mężczyzna, który żyje w spokoju, nie musi krzyczeć, by udowodnić swoją wartość. Nie musi udawać, że jest silny. Jego obecność sama daje pewność.